Tak, dzisiaj 18 godzin jestem bez jedzenia, właśnie szykuję śniadanie. W dni, które nie trenuję na siłowni, robię sobie pompki w domu i brzuszki. Dzisiaj miałem jeszcze sprzątanie, odkurzanie, no i mycie podłóg, także takie cardio sobie zrobiłem jakby. Wszystko na czczo, żeby palić fet, a nie kalorie. No i po 18 godzinach od wczoraj pierwszy posiłek. Kilogramy mniej więcej wahają się kilo w przód, w tył, ale za to w pasie spadło znów 3 cm, więc chcesz mieć mniej w pasie? Jedz śniadania jak najpóźniej. Przynajmniej w te dni, które nie trenujesz, staraj się postować jak najdłużej. Jeżeli idziesz do pracy, masz ciężką pracę, to postuj przynajmniej w dni takie jak niedziela lub te dni, które nie pracujesz i nie trenujesz. No, wiecie, jak to na przykład jest z wakacjami. Tam też moglibyście postować, bo nie ma pracy, więc polecam wszelkie wyjazdy weekendowe, wakacje i tak dalej, też postować jak najczęściej się da. Polecam, jeśli zależy Ci na fajnej sylwetce, dobrze zbudowanych mięśniach i coraz mniejszym obwodzie pasa, no i poprawie mięśni brzucha. Polecam.